Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was dzisiaj na kolejny book haul. Znowu tych książek jakoś tak dużo przybyło, nie wiadomo skąd.
Ja nie wiem. Ja miałam urodziny na przykład. A jak jest twoja wymówka?
A ja dostałam w prezencie również, chociaż nie urodzinowym. Same się po prostu, wiecie, mnożą te książki.
Tak. Ja nie wiem, jak to jest możliwe.
I zawsze się, wiecie, tak mnożą, że tu jest 3 razy więcej <laughs> niż tutaj, nie? Jakoś tak.
Niesprawiedliwość społeczna.
Zagadka.
Ale też namnożyły się, dlatego że dostałyśmy paczkę od Doroty zabukowanej, za którą bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
I były tam dwie książki niespodzianki dla nas i ja nie wiem, Dorota, jak ty to zrobiłaś, naprawdę nie wiem, ale możesz sobie wyobrazić, możecie sobie wyobrazić tylko moje zdziwienie, kiedy pojawiła się w tej paczce Jesień Ali Smith w wydaniu w twardej oprawie. Ja już chyba, no jakiś czas temu mówiłam Wam, że kupiłam sobie zimę, wiosnę i lato w tym właśnie wydaniu, ale że nigdzie nie mogłam dostać jesieni. Nie wiem, jak ty to zrobiłaś. Magia. Naprawdę.
To tylko pokazuje, że Dorota naprawdę nas słucha i uważnie ogląda nasze odcinki.
No tak, ale wiesz w ogóle, żeby znaleźć to, kurczę.
No może mieszkając w Irlandii jest trochę łatwiej, nie?
Nie, Dorota nie mieszka w Irlandii, w Anglii mieszka.
Nie w Irlandii, przepraszam, w Anglii, tak, tak. No ale wyspy to wyspy, no.
No, pewnie tak. Także, a co ty dostałaś?
Tak, a ja dostałam, chociaż już nie jestem taka, <laughs> nie byłam taka zaskoczona, bo jak Dorota powiedziała, że może mi fantastykę wyśle, to powiedziałam, to chciałabym przeczytać z jej zbiorów i poprosiłam o Czechowa, zbiór opowiadań Pani z pieskiem. O tym właśnie tytułowym opowiadaniu Nabokow powiedział, to jedno z największych opowiadań, jakie kiedykolwiek powstały. Kiedyś czytałam Trzy siostry Czechowa. Wydaje mi się też, że możliwe, że czytałam również to tytułowe opowiadanie i wszystko mi się bardzo podobało, więc właśnie dlatego, wiecie, się połakomiłam na więcej Czechowa. I dostałyśmy jeszcze Czas kobiet Jeleny Czyżowej. Zwyczajna kobieta, pracownica jednej z socjalistycznych fabryk, zachodzi w ciążę. Rodzi córkę, którą zajmują się trzy starsze sąsiadki z komunałki. Jedna jest arystokratką, a w jej domu rodzinnym mówiło się po francusku. Druga ukończyła zaledwie 3 klasy szkoły podstawowej. Trzecia to chłopka, która miała romans z hrabią. Łączy je wspólne doświadczenie oblężenia Leningradu i żałoba po utraconych bliskich.
I tę książkę dostałyśmy w ramach akcji Podaj Książkę. Więc będziemy ją czytać i opowiadać i dalej podawać inną książkę.
Tak. Dokładnie. Albo tą samą, żeby tak poszedł łańcuszek.
Krążyła.
No, zobaczymy po lekturze.
Zobaczymy, zobaczymy.
Także super.
Ja Wam w którymś filmiku wspominałam o takiej księgarni internetowej nowej, feministycznej, która się nazywa herbooks.pl.
Mhm.
I ja wtedy mówiłam, że zamówiłam książki, nie pokazywałam Wam, bo one jeszcze wtedy nie przyszły, no ale już przyszły. I to jest przede wszystkim nowe wydanie książki Agnieszki Graff Świat bez kobiet. Wydanie, które jakby wznowienie po 20 latach od pierwszego wydania tej książki. I są tu też rozdziały, które się odnoszą do sytuacji obecnej. I wiem już też, że co ciekawe, pojawia się też komentarz samej autorki do niektórych treści, które pierwotnie były w tej książce, a które no, już teraz, na które ma inną opinię na przykład. Także to też jest trochę jej własna krytyka tego, co kiedyś napisała, więc to może być bardzo ciekawe moim zdaniem.
A ja się pochwalę, że miałam na studiach zajęcia z Agnieszką Graff.
Ja wiem.
No ale nie wszyscy wiedzą, to i tak się pochwalę. I oczywiście pierwszą książkę również czytałam i mam. Także może nawet kiedyś przyniosę ją, to sobie porównamy treści obu.
No, no. Jasne. To była pierwsza z tych zamówionych z Herbooks. Kupiłam też książkę wydawnictwa Filtry, Kapitał Kobiet Lindy Scott. To jest non-fiction o takim bardzo wdzięcznym podtytule Dlaczego równouprawnienie wszystkim się opłaca? I z tego co wiem, to jest właśnie książka, w której autorka pokazuje na przykładach z całego świata, że brak ekonomicznej równości między płciami ma negatywne skutki i pokazuje, dlaczego powinniśmy dążyć do tego, żeby właśnie w wymiarze ekonomicznym była większa równość pomiędzy płciami. Żeby były na takich samych zasadach. O.
Pokaż tą książkę, zaraz sobie podejrzę spis treści.
Bardzo jest ładnie wydana w ogóle też.
Jestem ciekawa, co tu jest.
I wtedy kupiłam też książkę Grażyny Plebanek, Rozbójniczki. I to jest zbiór takich opowieści o, jak w tytule zostało napisane, w podtytule ważnych kobietach. I to są takie krótkie, czasami ciut dłuższe fragmenty o wybranych przez Plebanek postaciach kobiecych. Tutaj mamy na przykład futro. Ciekawe. O, zobaczymy. Jeszcze w ogóle nie widziałam żadnych opinii na temat tej książki.
Dobrze, a ja mam jeszcze tylko jedną książkę Wam do pokazania. Jest to Księżyc nad Rzymem Magdaleny Giedroyć, którą miałam okazję dzisiaj poznać i pożyczyłam właśnie jej książkę. Trzydziestokilkuletnia Laura Pszczółka przyleciała do Rzymu na stypendium, realizując marzenie o studiowaniu historii sztuki w ojczyźnie wszelkiego piękna. Jej przewodnikiem po pełnym tajemnic i niespodzianek wiecznym mieście został Andrea, przystojny erudyta o smutnym spojrzeniu. Razem odkryją urok długich rozmów nie tylko o sztuce, najlepiej nad kieliszkiem przedniego wina. Przeżyją niejeden zachwyt, zagubią się w zaułkach tak pięknych, że trudno z nich wrócić do prawdziwego świata. W upalnym powietrzu wisi uczucie. No, powieść obyczajowa, autorki, która uwielbia podróże do Włoch. Także jak już skończę Wyznaję, <laughs> które będę czytała 2 miesiące pewnie, to z przyjemnością przeczytam sobie coś odprężającego i może właśnie przeniosę się, wiecie, do Włoch, do Rzymu w upalne letnie dni.
Ja mam jeszcze 4 książki, które dostałam na urodziny. I to jest Mały Książę Antoine de Saint-Exupéry. No chyba o tej książce nie trzeba zbyt wiele mówić. Wszyscy znają. Dostałam od znajomych, którzy są wielbicielami Małego Księcia i uważają, że nie ma znaczenia, w jakim się jest wieku. Od czasu do czasu trzeba sobie po prostu wrócić do tej książki. Dostałam jeszcze Murakamiego, Koniec świata i Hard Boiled Wonderland. Nie czytałam, także w ogóle Murakamiego czytałam chyba tylko Norwegian Wood i 1Q84, które mi się bardzo nie podobało. Znaczy podobało mi się, ale ja już mówiłam o tym. <laughs> I dwie książki, które dostałam od Natalii. I po pierwsze to jest reportaż Drauzio Varelli, Więźniarki. Ja czytałam, to jest trzecia jakby w cyklu o więzieniach książka tego autora. Pierwsza opowiadała o masakrze w brazylijskim więzieniu Carandiru, która mi się bardzo podobała. W ogóle Drauzio Varella jest lekarzem i bardzo wiele czasu też jako wolontariusz pracował w różnych brazylijskich więzieniach. No i właśnie w 92 roku, kiedy doszło do tej masakry w Carandiru, on był tam na miejscu i opisuje, jak to wszystko wyglądało, jak to przeludnione <laughs> ogromnie więzienie wtedy wyglądało, jak doszło w ogóle do tego, co tam się stało i tak dalej. Bardzo ciekawe, tutaj się skupia na kobietach.
Dokładnie. Ja bym nie wpadła na to, że można chcieć być wolontariuszem w brazylijskich więzieniach <laughs> albo w meksykańskich, wyobraźcie sobie.
No.
Tak, myślę, że gdziekolwiek w więzieniu byś miała być.
No ale myślę, że w Polsce więzienie jednak nie jest podobne do meksykańskiego albo brazylijskiego więzienia, że u nas
No nie, ale myślę, że też nie jest tam fajnie. No i Miasto Niedźwiedzia, książka, o której nic nie wiem. <laughs> I Natalia się bardzo zdziwiła, bo podobno ostatnio dość głośno było o niej i na YouTubie, i na Instagramie.
było. Było.
A ja jakoś zupełnie w ogóle, wiecie, bokiem. I tutaj jest też napisane, że w przygotowaniu serialowa adaptacja produkcji HBO.
To ja właśnie chciałam powiedzieć, że <laughs> oglądałam już ten serial, który był w przygotowaniu i ogromnie mi się podobał, a wszystkie komentarze, które widziałam porównujące serial i książkę, mówiły, że serial w ogóle nie umywa się do książki. Więc tak sobie pomyślałam, że jeżeli...
Jaka dobra musi być książka.
Tak. Więc
Przenikliwa opowieść o małym miasteczku z wielkimi marzeniami, o lojalności wobec samego siebie, swojej drużyny i swojego miasta. To historia o tym, co wiąże społeczność i jak zbiorowa świadomość może odsuwać od siebie prawdę. W tym niewielkim leśnym miasteczku Backmanowi udało się zamknąć cały świat. No właśnie, bo nie powiedziałam, to jest Fredrik Backman, autor.
jak pojedziesz do Szwecji, to może akurat
<laughs> Jak pojadę! <laughs> No.
jak się tam wpuszczą.
No właśnie. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Dobrze, więc takie książki wpadły w nasze ręce w ostatnim czasie.
No. Tak. Dajcie znać, co Wam przybyło na półkach. I do zobaczenia. Pa!
Tak jest. Pa!